Amelung to jedna z najbardziej malowniczych i urokliwych części miasta. Miejsce relaksu i kontaktu z przyrodą, gdzie mieszkańcy Chorzowa mogą przebywać ze swoją rodziną. Niestety w ostatnich tygodniach pojawiają się niepokojące informacje dotyczące bytującej na akwenie fauny. W lipcu wyginęła cała ośmioosobnikowa rodzina łabędzi. Natomiast w przeciągu ostatnich 2 tygodni odnaleziono tam kilka śniętych ryb i dwie padłe kaczki. Nie bagatelizujemy sprawy. Zleciliśmy badania wody w dwóch niezależnych ośrodkach badawczych, między innymi w Wojewódzkim Inspektoracie Ochrony Środowiska. Niestety ze względu na dużą ilość pracy, ze względu na sytuację w zbiorniku Dzierżno oraz w kanale Gliwickim nadal czekamy na te wyniki. Od nich będziemy uzależniali dalsze działania tutaj na terenie zbiornika Amelung. Niezależnie jednak od badań, najbardziej prawdopodobną przyczyną zaistniałej sytuacji dotyczącej uśmierconych ptaków jest ich dokarmianie niewłaściwym, często przeterminowanym pożywieniem. Właśnie dlatego miasto w ostatnich dniach umieściło dodatkowe tablice informacyjne dotyczące tego, czym można, a czym nie należy karmić ptaków. Planujemy również akcję edukacyjną w naszych szkołach podstawowych, żeby od najmłodszych lat kształtować właściwe nawyki. Serdecznie apeluję, aby stosować się do tych zaleceń i nie częstować skrzydlatych mieszkańców naszego zbiornika, na przykład chlebem. Jako władze miasta dokładamy wszelkich starań, aby miejsce to było bezpieczne zarówno dla zwierząt, jak i ludzi. Serdecznie Państwa zachęcam do korzystania z uroków tego miejsca i jego ogromnych atutów.